Witajcie kochani na moim kanale, zapraszam Was na odcinek zdrapkowy, gdzie sobie zdrapiemy zdrapkę za 10 zł, ekstra linię z numerem 12. Zobaczymy, czy będzie tutaj jakaś wygrana, czy nie. Ale nagrywam teraz, bo Ada śpi, deszcz za oknem pada, z czego się cieszę bardzo, bo jest naprawdę bardzo, bardzo sucho i deszczyk naprawdę jest nam potrzebny. Co prawda patrzyłam na prognozę pogody, no to ten deszcz tylko dzisiaj, a jutro już ma być inaczej. I tak cały tydzień, już bez deszczu, ale zobaczymy. W każdym razie cieszę się z tego, co jest, więc drapię sobie teraz drapeczkę dla relaksu. I mam nadzieję, że będzie jakaś wygrana. Pomalowałam sobie też pazurki <laughs> na niebiesko. A tam jeszcze wakacje. I będę przesuwać. Więc tak, zaczynamy. Mamy pierwszą biedroneczkę i szukamy sobie biedronkę. Mamy tutaj biedronkę. Tutaj jest biedroneczka. Tutaj jest biedroneczka. Tutaj. Tutaj biedroneczka, tutaj biedroneczka, tutaj i tutaj. No sporo tych biedronek, nie powiem. Kolejna będzie serduszko. Serduszko oczywiście, kochani, dla Was. Tutaj mamy serduszko. Tutaj mamy serduszko i więcej nie ma. Dobra. Następna to będzie moneta. Zobaczymy, czy jest gdzieś moneta. Tutaj jest monetka. Tutaj jest moneta. Ok. Kości. Kości, kości. No, nie ma kości. Nie widzę przynajmniej. Leżaczek. Leżak. Leżak, leżak. Nie ma też. Czapka. Czekajcie, bo chyba jakoś tak uciekłam od Was. <laughs> Albo po prostu nie ja uciekłam, tylko telefon mi ucieka. O, tak zrobimy. I tak, co ja szukam teraz? Czapkę szukam. Powiem Wam, że nie ma i czapki. Powiem, że już czwarty element, którego nie ma. Kwiatek. A ja tak się cieszyłam z biedronek. No i zobaczcie, kwiatka nie ma. Piąty element, który nie ma. Dzwoneczek. Tutaj jest dzwoneczek. Szukamy dalej. No i więcej nie ma. Szukamy teraz tu. Gwiazda. Gwiazda jest tu.
I na samym końcu. Dobrze. Okulary. Szukamy okularków. Okularków powiem Wam, że tutaj tylko widzę. Koło Biedronki, nic więcej. Rolki. Rolki. Tutaj mamy rolki, tutaj mamy rolki, tutaj mamy rolki. I tutaj czy coś jest? I tutaj są rolki. Ok. Podkowa. Tutaj jest podkowa. Tutaj jest podkowa. Tutaj jest podkowa. I tutaj jest podkowa. Wiatrak. Wiatrak. Wiatrak, wiatrak. Nie ma wiatraku. Lody. Tutaj mamy lody. Tutaj mamy lody. Czy wy dobrze widzicie? Tutaj są lody. Tutaj. I więcej nie ma. Dobrze. Korona. Korona jest tu. Korona jest tu. O, tutaj jeszcze lody. Korona. Korona. I więcej nie ma. Klapki. Klapki są tu. Klapki są tu. Klapki są tu. Tutaj też. Tutaj mamy klapeczki. Najwięcej nie ma. Parasolka. Parasolka. Parasolki nie ma. Chociaż też na dworze pada. <laughs> Ale niech pada. Łódź. Łódź jest tu. Łódź jest tu. Łódeczka jest tu. Łódeczka jest tu. Tutaj jest łódka. I tutaj jest łódka. Dobrze. Kolejny element jest to baloniki. Baloniki gdzieś były. Tutaj mamy baloniki. I tutaj są baloniki. Dobrze. Kolejny to będzie tęcza. Tęcza, tęcza. Tutaj mamy tęczę. Jedną. Ptaszek. Mamy tutaj ptaszka, mamy tutaj ptaszka, mamy tutaj ptaszka. Mamy ptuszka tutaj. No kraba nie będzie, bo by było bardzo dużo wygranych. I więcej nie ma. Dobrze. Arbuz. Arbuz jest tu. I arbuz mamy tutaj. Zobaczcie, znowu mi się telefon przewraca.
Kolejne słoneczko. Czy tu jest słoneczko? Tutaj mamy słoneczko. Więcej nie ma, ale tutaj chyba ptaka zgubiłam. Ok. Motylek. Motylka chyba nie ma. Nie, jest. Tutaj jest motylek. Tutaj jest motylek. I więcej nie ma. Dwa ostatnie elementy to jest tak, cytryna, cytryna. Tu na dole cytryny były. Oczywiście zdrapałam to, nic nie zobaczyliście. Nie wiem, jakoś nie mogę ustawić tego telefonu. Szukamy dalej te cytrynki, czy jeszcze coś jest. I tutaj mamy cytrynę. No ale mówię, kraba nie będzie, to nic nie będzie. I diamant, którego po prostu nie ma. Także zdrapeczka jest pusta. HN coś tam. No szkoda, że pusta. Myślałam, że o, jest dwunastka, nikt nie zabrał, to coś będzie, ale no nie, niestety. <laughs> Nie ma tutaj żadnej wygranej. Może jeszcze na pewno będę drapać tą zdrapeczkę, bo powiem Wam, że dawno jej nie drapałam, a lubię, ale zobaczymy. W każdym razie bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Przepraszam za takie wsuwanie, przesuwanie, nie wiem, muszę sobie jakoś ustawić, ale coś mi się wydaje, że zaczyna mi mój stojak albo się psuć, albo coś, bo się sam przewraca bez mojej zgody, że tak powiem. O. Ja Wam dziękuję, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, będzie mi bardzo miło i do zobaczenia w następnym odcinku. Buziaczki, pa, pa. Kochani, no i witam się z Wami jeszcze raz, ponieważ nagrałam Wam ten odcinek, potem postanowiłam, że nagram jeszcze jeden odcinek na niedzielę, bo w niedzielę wyjeżdżamy prawdopodobnie na bieg, gdzie mąż będzie bieg 50 km. No i oczywiście filmik nagrał się 70 minut, ale nic tam nie widać, tylko widać zdjęcie zdrapki. Nie wiem, czy u Was tak też się zdarza, że nagrywacie, a potem się okazuje, że filmik w ogóle nie istnieje, tylko po prostu jest napisane, że jest bardzo dużo czasu na to poszło i nic się nie dzieje. Nie wiem dlaczego, ale miałam, słuchajcie, krzyżówkę z numerem 22, no i oczywiście jest wygrana. 4 słowa mi tutaj się trafiły i wydałam na te niedzielne zdrapki 20 zł, więc 20 zł mam z powrotem. Bardzo się z tego cieszę. No i co, kochani? Czasami tak się dzieje. Przykro czasami jest tylko wtedy, kiedy jest na przykład jakieś takie, wiecie, vlog nagrywam, gdzieś jedziemy, coś takiego się dzieje fajnego, a mi tutaj kamera nagrywa nie wiadomo co i nic nie ma tak naprawdę. To wtedy jest naprawdę przykro. A z zdrapkiem to wiadomo, no nie nagrało się, trudno. Ważne, że jest wygrana, nie? Także uważam, że ten odcinek łączę w takim razie, więc jest, że tak powiem, na zero, darmowe drapanko, tylko że na jeden raz. No szkoda, że tutaj nie ma nic, ale cieszę się z krzyżówki, bo chyba krzyżówka jednak tej wersji mnie lubi i ja ją też bardzo lubię. Nigdy nie przestałam lubić krzyżówki, także bardzo się cieszę. Pozdrawiam, kochani, buziaczki, pa pa.